Dużo osób mówi o prawie, a prawem co jest? Hello! Jedno jest prawo, które jest e, najwyższe przykazanie. Jeśli wypełnimy te przykazania, to prawo sporządzone na kamiennych tablicach jest bezwartościowe. A prawem jest to, by wypełnić dwa największe przykazania. Miłuj Boga swego całym sercem, umysłem, duszą, tak samo bliźniego, całym umysłem. Sercem, żywym sercem, bo żywym sercem właśnie to mamy tą pociechę, radość, jaka jest w każdym z nas. Bo Bóg jest niedaleko nas. Wiecie o tym? Że Bóg jest niedaleko nas. Tak jest. Rodziny. Cieszmy się. Mój pojazd, rower. Trochę spaceru, trochę jazdy na rowerze. Dobrze nam zrobi tą niedzielę. I wyjdźmy z domu na te spacery. Do usłyszenia. Pozdrawiam i błogosławię w imieniu naszego Ojca Króla Chrystusa Emanuela. Tak. Jedna wielka rodzina.